Dbaliśmy o ich pogłębienie wiedzy religijnej poprzez udział w niedzielnej Eucharystii, katechezie, modlitwie różańcowej, roratach oraz drodze krzyżowej. I oto dzisiaj nadszedł dzień, w którym nasze dzieci, pouczone o zasadach naszej wiary chrześcijańskiej, mając oczyszczone serca w sakramencie pokuty i pojednania, pragną się osobiście zjednoczyć z Chrystusem.
Módlmy się. Boże nasz Ojcze, przez paschalne misterium swojego Syna dokonałeś naszego odkupienia.
Apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i na
Spożywa, będzie żył na wieki. Chwal Jerozolimo Pana, wysławiaj swego Boga Syjonie. Umacnia bowiem zawory bram Twoich i błogosławi synom Twoim Tobie.
Rzekł: to jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie, skończywszy wieczerzę, wziął kielich, mówiąc: ten kielich jest
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się wszystkiego, co prowadzi do zła, aby cię grzech nie opanował?
Wyrzekam się.
Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekam się.
Uwaga teraz.
I oficję karmię chlebem eucharystycznym. Ciebie prosimy.
Wspólnotę modlitewną, abyśmy nigdy nie zeszli z drogi zbawienia, Ciebie prosimy.
Wysłuchaj nas, Panie.
Wiarę. To święte Boże życie, które otrzymały na Chrzcie Świętym, chcieliśmy w nich podtrzymywać i rozwijać. Sami, jak potrafiliśmy, mówiliśmy im o Bogu. Potem posyłaliśmy ich na lekcje religijne.
Do zła, aby się grzech nie opanował?
Wyrzekam się!
Czy wyrzekasz się szatana, który jest głównym sprawcą grzechu?
Wyrzekam się!
Czy wierzysz w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, narodzonego z Maryi Dziewicy, umęczonego i pogrzebanego, który powstał z martwych i zasiada po prawicy?
Z 11 i przemówił donośnym głosem. Niech cały dom
Pan mym pasterzem i w pastwiskach. Pan mym pasterzem,
Nie brak mi niczego.
Najdrożsi, to się Bogu podoba, jeżeli dobrze czynicie, a przetrzymacie cierpienia, do tego bowiem jesteście powołani.
Aby służyli Kościołowi na wzór Chrystusa, dobrego pasterza. Ciebie prosimy.
Za naszych rodziców i chrzestnych.
Przynosimy wino, które przemieni się.
Moje serce jak dobry brat, o tego nigdy nie zapomnę, pójdę z nim Bogiem w piękniejszy świat.
Chcę dziękować Wam najserdeczniej, bo zawsze byłem kochany. To poświęcenie mojej mamy, to ofiarność mojego taty.